Cześć, witajcie na moim kanale. Zabieram Was na zakupy, tym razem do House'a. Mamy fajną kurtkę za sto dziewiętnaście, bawełniana, w takim fajnym kolorze i zastanawiam się, czy nie będę musiała mojej muzyki dać, bo tutaj gra głośno. I spódniczka siedemdziesiąt dziewięć złotych i tworzy to taki fajny komplet bawełniany, na czasie, krótka kurteczka z kieszonkami i miniuwa. Fajnie to wygląda. I mamy też takie sweterki kremowy, taki beż i czarny za osiemdziesiąt dziewięć. I słuchajcie, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Subskrybujcie, lajkujcie. I kochani, idziemy dalej. I tutaj chcę Wam pokazać fajną torbę z Pantery, modną, za siedemdziesiąt dziewięć. Do tego macie kapelusiki. One były w tamtym roku bardzo modne. Cena pięćdziesiąt dziewięć i takie kolory. Czapka z daszkiem w panterkę, co się rzadko zdarza, że jest w panterkę pięćdziesiąt dziewięć. I taka słodka torebunia za osiemdziesiąt dziewięć. No i tak, ym, włączcie dzwoneczek, ponieważ inaczej nie będziecie powiadamiani o nowościach. Mamy takie spodnie i bluzki. Spodnie sto trzydzieści dziewięć i takie podkoszulki za dwadzieścia pięć. I fajną spódnicę mamy. Spódnica jest za sto dziewiętnaście. I do tego takie torebeczki za stówkę. I mamy też taką spódnicę, to jest bawełna, a taka spódnica sportowa z kieszeniami też kremową. I zobaczymy, jak ona z tyłu wygląda. O, patrzcie, jakie ma duże rozcięcie. Ciekawe. Mamy też takie plecaczki za osiemdziesiąt dziewięć. Taka stylistyka fajna, taka militarna, krem i kolejna spódniczka fajna. I zaraz zobaczymy cenę. Cena siedemdziesiąt dziewięć, czarna. I mamy kremową i militarną. Fajne kolory, słuchajcie. I tutaj ta spódnica też jest czarna. Więc moja kolorystyka, bardzo mi się ta kolekcja podoba. Stonowana. Mamy też ciekawą bluzę. osiemdziesiąt dziewięć.
I mamy fajne kurtki za sto dziewięćdziesiąt dziewięć. I kolejną taką, <clears throat> ale taką z koledżu amerykańskiego, e, sportową kurtkę za sto pięćdziesiąt dziewięć. Bardzo fajna kolekcja, bardzo fajna kolorystyka. Idziemy dalej.